Komuniści ogłaszają amnestię. Wielu się poddaje. Zapora nie ufa. Próbuje uciec za granicę. Zamiast iść na zachód. Wrócił. Tam, gdzie znał każdą ścieżkę, każde drzewo. Wrócił do lasów Lubelszczyzny. Oddział z Zapory właśnie wraca z udanej akcji na posterunek M O. Cisza. Tylko kroki w lesie. Oddechy ludzi. Znowu się uda.
No, pięknie poszło. Jak w czterdziestym czwartym, co? Tylko szkoda, że Staszek oberwał.
Ale przeżyje. Ramię tylko. Kule nie siadły głęboko. Uratujemy go.
Panowie, wracamy do domów. Ja jeszcze idę na pogawędkę z kapitanem Brońskim. Mamy parę spraw do omówienia. A wy odpoczywać, pamiętajcie, Polska jest najważniejsza. To nasze cele. Do zobaczenia. Panowie, już wkrótce kolejna akcja. Miejsce spotkania znacie. Panowie, rozejść się.
W lasach wciąż kryją się ci, których komuniści nazwali bandytami. A przecież to oni walczyli o wolność, o prawdę, o honor. Tak jak kapitan Zapora, Hieronim Dekutowski. I tak jak kapitan Broński, jeden z ostatnich jego żołnierzy, który jeszcze wierzył, że coś da się uratować. Spotkali się wtedy w Lublinie, cicho, ostrożnie, z nieufnością w oczach, bo każde spotkanie mogło być pułapką. Ale wtedy nie było czasu na strach, był tylko cel.
Zapora wiedział już, że koniec jest bliski. Oddziały się rozpadały, las przestawał być schronieniem, a mimo to jeszcze wtedy planowali. Mówili o przedostaniu się na zachód, o możliwości zbrojnego przebicia się do Austrii, o tym, co zrobić z bronią, z ludźmi, z honorem, ale też o zdradzie, bo coraz więcej było tych, którzy nie wytrzymywali przesłuchań, którzy podpisywali. I wtedy kapitan Wroński zrozumiał, Zapora się nie podda. On woli zginąć, niż zdradzić. I że to spotkanie może być ich ostatnim.
Zobacz tu na tej monecie, jaki jest piękny orzeł. Kocham go, kocham was, a najbardziej Polskę.